Pani Matyldo, co pani ma w buzi?
Ty masz bardzo brudną rękę.
Pani Matyldo, zawsze ze spóźnionym zapłonem. Czy jesteście gotowe?
Ej, widzieliście tą szóstą klasę?
No.
No.
Dziwna.
Matylda, a ja jak się uczyłam, to miałam, jak się miałam uczyć, jak nie wiedziałam, miałam na bucie napisy, gdzie się mogłam uczyć sama.
Naprawdę? Ale przecież...
Co ty tak podniosłaś nogę jakoś?
Tak byś musiała stać.
No.
A swędzi mnie. O, dzięki Lena, że mi pomogłaś w tej kartkówce. Piątka!
Ty masz bardzo brudną rękę. Ja ci pokażę sposób, jak można jeszcze inaczej jeść chipsy.
No to okej.
Kuriku.
Dziewczyny, pokażę wam, jak zjeść chrupki bez brudzenia sobie rąk. Bierzemy dwa długopisy, pisaki, ołówki, no cokolwiek.
Tak?
I bierzemy to jak pałeczki.
Ej, daj mi.
Ale super pomysł.
Dziewczynki! Dziewczynki, dziewczynki. Pani Matyldo, co pani ma w buzi? Proszę? Ja nie słyszę, proszę mówić po polsku.
Ja nie jadłam chipsów,
O, i bardzo dobrze, pani Kalinko.
bo one ją.
<laughs>
Chipsy.
Bardzo dobrze. To jest właśnie odmiana.
A dzisiaj ja?
Ja nie jadłam, one ją. Bardzo dobrze. Moje drogie panie, teraz wybieramy się na boisko szkolne przeprowadzić doświadczenie chemiczne. Jesteście gotowe?
Tak!
Tak!
Pani Matyldo, zawsze ze spóźnionym zapłonem. Czy jesteście gotowe?
Tak!
Dobrze, proszę. Ja was nigdy nie nauczę kultury. Dziewczynki, dzisiaj spróbujemy zrobić doświadczenie związane z mentosami
Z kolą.
i z kolą, tak. Zaraz sprawdzimy, czy naprawdę cola wybucha, jak wrzuci się do niej co?
Mentosy.
Mentosy!
Czy próbowałyście już to robić w domu? Dobrze, pani Matyldo, proszę powiedzieć, na czym polega to doświadczenie.
Wrzuca się mentosy do Coca-Coli i to wystrzela jak wulkan.
Tak?
Tak.
No to co, próbujemy?
Tak!
A teraz spróbujemy, czy to samo doświadczenie wyjdzie z Pepsi. Wcześniej była Coca-Cola, teraz jest Pepsi. Proszę, pani Matyldo.
O się, panie. Patrzcie, tu są mentosy.
Ile tych mentosów kupiłaś?
Moje drogie panie, i co myślicie o tym... Dobrze, moje drogie panie, co myślicie o tym doświadczeniu?
Super! Mamy co pić.
Pyszne! O, działa.
Czyli jest jakaś różnica między Coca-Colą a Pepsi?
Nie ma.
Jedynie w smaku.
No. Ja tam nie czuję, obydwa są bardzo niedobre.
Teraz Wam pokażę, jak zrobić ściągę z gumki, która była w pierwszej części projektu Ladies. Dobra. Będzie nam potrzebna tak gumka, nożyczki, klej i długopis albo ołówek. Ja mam ołówek. Dobra. To jest tak. Trzeba mieć gumkę. Ja mam akurat taką gumkę i trzeba ją rozkroić. Ja już ją rozkroiłam. O tak, proszę bardzo. I teraz przykładamy do kartki. Przykładamy do kartki i odrysujemy. Okej. Teraz to wycinamy.
Dobra, proszę bardzo. Teraz trzeba napisać ściągę, więc nie, no nie wiem jaką ściągę, więc napiszemy Świat Matyldy. Okej, i teraz patrzcie. Tak to będzie wyglądało, tylko teraz dajemy klej. I wiecie? To się teraz... I to tak wygląda, proszę bardzo. I otwieramy i to jest świat Matyldy. Fajny pomysł, prawda?